Tutaj teraz zapraszam panów ochroniarzy i ciśniemy z face to face'em specjalnie dla was. Mhm.
Kurwa, jak fryzura.
Tutaj panowie. Zapraszam. Tutaj, tutaj, tutaj. Blisko, blisko. Widzicie strach w oczach przeciwnika?
Ja z bliska nie widzę.
Gdyby wzrok mógł zabijać, Alan by już nie żył. A Alan pewny siebie, uśmiechnięty.
On już nie żyje.
Chcesz coś powiedzieć, Alan?
Do zobaczenia w klatce. To będzie naprawdę dobra walka. Wiem, że ludzie na to czekają.
Dawid nawet nie drgnął. Panie i panowie, pozycja bokserska do kamery. I widzimy się jutro na kolejnych rundkach.